Jaszczurka, która strzela krwią z oczu. Frynosoma rogata to przerażające stworzenie. Ta brązowa, pulchna i świetnie zakamuflowana w piaszczystym środowisku jaszczurka broni się już samym wyglądem. Gdy ostre kolce i rogi zwierzęcia nie zdołają odstraszyć drapieżnika, to wystrzeliwuje ze swoich oczu świetnie wycelowany strumień krwi, który nie dość, że może przelecieć nawet do półtora metra, to zmieszany jest jeszcze z obrzydliwie smakującymi związkami chemicznymi. Wszystko ma jednak swoją cenę. Jaszczurka może zużyć podczas takiego ataku nawet jedną trzecią zapasów krwi, czyli mniej więcej dwa procent masy swojego ciała. Zadziornica włochata, która łamie swoje własne kości. Wyobraź sobie, że jesteś stworzeniem, którego pierwszą i jedyną linią obrony przed zagrożeniem jest złamanie sobie kości, a następnie użycie ich jako broni. W taki sposób postępuje zadziornica włochata, środkowoafrykański gatunek żaby, która pomimo swojego zakręconego wyglądu i dziwnej nazwy wcale nie jest pokryta włosami. Podczas godów u osobników płci męskiej pojawiają się cienkie pasma skóry, które mają przypominać włosy. Naukowcy przypuszczają, że pozwalają one zwierzęciu zwiększyć pobór tlenu, gdy pilnuje jaj. Ciekawszym faktem jest jednak to, że opisywana żaba potrafi łamać swoje kości palców i przebijać nimi skórę, wysuwając tym samym ostre szpony, które są świetną bronią w walce z przeciwnikiem. Dokładnie jak u Wolverine'a z X-Mena. Rawka błazen, która jest niczym Chuck Norris wśród skorupiaków. Są setki dowcipów o Chucku i jego śmiercionośnym kopniaku, ale Chuck nie przebije małego skorupiaka, który potrafi uderzyć tak mocno, że jednym uderzeniem potrafi zabić ofiarę. Rawka błazen ma skomplikowaną strukturę mięśni w łapach, które funkcjonują jak sprężyna, wzmacniając uderzenie. Cios tego skorupiaka osiąga prędkość osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i uderza w ofiarę z siłą nawet do stu pięćdziesięciu kilogramów, co przekracza jej własny ciężar nawet dwa i pół tysiąca razy. Naukowcy muszą trzymać je w plastikowych pojemnikach, ponieważ ich cios może przebić nawet najbardziej solidne szkło.